Znalazłem to sobie taką nutkę dzisiaj, wyświetliła mi się na głównej, no i na początku sobie myślę, co to za g***o jest, co nie?
Nagrywam te
Jakby wiecie, ziomek ma jakiś kanał Orzeł przez O, trzy tysiące subów, trzy i pół tysiąca, no to myślałem, że jest taki syf, nie? Patrzę na tą miniaturkę, wygląda, jakby szedł sobie lasem i ziomek mu przed chwilą powiedział, że ty we mi tu zrób fotę, co nie? Mm, ale jakoś dużo wyświetleń to miało, nie? sto pięćdziesiąt w cztery tygodnie, jak na jakiś taki totalnie undergroundowy kanał, no to jest dużo, bo czasami nawet jak ludzie, wiecie, są znani yy, i wrzucą coś na jakiś mały kanał, to i tak to totalnie robi wyświetleń, więc po prostu coś musi być dobrego, jeżeli zrobi jakieś wyświetlenia, co nie?
teraz. Gadajcie co tam, kurwa.
No i według mnie ziomek zajebiście płynie po bicie, co
No i co tam? Poważnie?
Serio.
nie?
Dobra, daj bucha.
Fajnie to wygląda.
Jakby nie będę tu robić jakiejś analizy tekstu, co nie?
Który jest dzisiaj? Czwarty?
Że na przykład wow, co on przed chwilą powiedział,
Trzeci.
ale spoko leci, nie? W sensie teraz jeszcze nic nie gada, ale nie wiem, jakoś mi siada ta nutka. Więc chciałbym go spropsować na streamku. Yy... Więc to nie będzie pierwsza reaction, bo słuchałem sobie tej nutki dzisiaj przed streamem i w ogóle mi się wyświetliła przed streamem.
Mordo, ciągle robię ruch i przenośni i na bieżni. Za muzę parę stów, mam się nie zwraca, to wierz mi. Noszę młodzieńczy głos, w sercu to bagaż podręczny.
Możecie napisać, co sądzicie.
Długo trzymałem w sobie, to czuję się jak piaseczny. Zakładam nowy look, się nie boję konsekwencji, ale nadal stary but, nie zapomnę swojej kwestii. Goddammit, czuję chłód, słońce schowało swe wdzięki. Wbili noże w plecy, kiedy skończą tak jak Pershing. Stoję na krawędzi, ale nie odczuwam strachu, bo mam z tyłu paru braci, oni mają paru bratów. Są jak ściana, weź to napisz, mówi przyjaciel po fachu. Moja poprawna polszczyzna nie potrzebuje schematów. Nie, nie szukam afery, tak jak tu nie jeden z was. Wasze ego trzyma stery,
Kojarzy mi się z takim ziomkiem Fukajem, że wiecie, on też dodał taką w miarę prostą nutkę i po niej się wybił. No i później niekoniecznie wykorzystał tą swoją szansę, kilka fajnych nutek dodał, ale ogólnie nie było takiego mega prime'u. Ciekawy jestem, jak tutaj się zakończy.
ciągnie was do gwiazd. Śmieszne macie problemy, ja chcę sceny poczuć smak. Chyba wybrałem tą drogę, gdzie potrzeba paru lat. A, tak, zalewam wiarą swoją do pełna. Chcę sam ze sobą się tu pojednać. Na start czekałem, teraz to pełnia. Wyznacza moment, wyznacza do moich zeznań. Robię to stary, naprawdę nie chcę zapomnieć, czemu zacząłem i dlaczego robię rap. Codziennie budzę się z myślą, że coś przyciągnę. Nie trzeba więcej niczego, wystarczy ciągle robię ruch i przenośni i na bieżni. Za muzę parę stów, mam się nie zwraca, to wierz mi.
O G Enzo?
Noszę młodzieńczy głód, w sercu to bagaż podręczny.
No chyba nie za bardzo, siema.
Długo trzymałem w sobie, to czuję się jak piaseczny. Zakładam nowy look, się nie boję konsekwencji, ale nadal stary but, nie zapomnę swojej
Nie wiem, no mega buja mnie ta nuta, nie? Jakby mogę sobie ją zapętlić i słuchać.
kwestii. Goddammit, czuję chłód, słońce schowało swe wdzięki.
Tylko że ma dwie minuty, to jest smutne.
Wbili noże w plecy, kiedyś skończą tak jak Pershing.
Jest taki, wiecie, takie flow ogólnie w tej nutce. Jestem ciekaw, co ziomek jakby jak się go ta kariera dalej potoczy, bo jest dużo ludzi, którzy dodają takie nutki jednostrzałowe.
Dawaj, dopierdalaj go, dobre.
Jeżeli dalej będzie dodawać takie nutki, jak tutaj dodał, no to widzę potencjał na to, że się wybije.